Witam Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Po raz kolejny nagrywam odcinek. Pomalutku zaczynamy. Coraz to więcej osób już się zebrało tutaj na hali. Przyjechała również już Dominika razem ze swoją rodziną. Tutaj czekają w przedsionku. O, jest Wojtek, Dominika również już wjeżdża z mamą. Cześć Dominika. Witamy Was serdecznie na turnieju. Tak więc, moi drodzy, okazało się, że mam zostać również speakerem na dzisiejszej imprezie, więc będę zapowiadał meczyki, będę opowiadał. Także dziękuję serdecznie za zaufanie tutaj dla ludzi z Siechnic. No i co? Pomalutku będę kończył, bo trzeba będzie zaczynać całą imprezę, więc moi kochani, żegnam się w tym momencie i do zobaczyska później.